He's my patient.
To mój pacjent jest w stanie krytycznym.
He's critical. I've got to stay with him.
We'll let you know when we need your services.
Muszę z nim zostać. Damy pani znać, kiedy będziemy potrzebowali pani usług.
Nobody on your staff has my experience with him.
Nikt w pańskiej załodze nie ma takiego
We need me.
We don't need anybody.
doświadczenia jak ja. My nie potrzebujemy nikogo.
We? Who the hell are we? You're a goddamn lawyer and you don't know anything about him.
Kim do diabła są ci my?
You're exactly this far from getting fired.
Jest pan cholernym adwokatem i nic o tym nie wie.
Shyster!
Tyson?
He's one of mine.
To jeden z moich ludzi. Chcę go mieć z powrotem, na nogach.
Want him back on his feet. Well, maybe he will be, or maybe we'll just sell the parts for scrap.
Może będzie, a może sprzedamy go na części, na złom.
It's up to us.
To tylko zależy od nas.
You see, RoboCop's royalty.
Widzi pan, Robocopy są naszą własnością. Program operacyjny Robocopa, jego zestaw dyrektyw determinuje zachowanie.
RoboCop's command program is his set of directives. It determines his behavior.
Już czas zaktualizować ten program. Chciałabym usłyszeć, co każdy z was o tym myśli.
It's time to update the program, and well, I would like to hear from each one of you.
Proszę bardzo. Dostaje nam się, to znaczy dostaje nam się wiele zażaleń od rodziców. Oczywiście nie winię ich za to, sam jestem rodzicem.
Hmm. All that destruction.
Przy swoim zachowaniu destruktywnym stał się złym przykładem dla naszych dzieci.
He's become a role model for our children. Now, what are we teaching them?
Czego my ich uczymy? Ma pani rację.
If he just talked things out of people inspiring them with gun.
Jeśli by próbował przekonać ludzi zamiast od razu strzelać, czy on nie mógłby poświęcać trochę więcej czasu na mówienie o sprawach środowiska naturalnego?
Take a little time to address environmental issues.
Excuse me, what was that?
You could speak out on environmental issues.
Przepraszam, co pan powiedział? Że mógłby zabierać głos w sprawach środowiska naturalnego.
See any reason why not?
Nie widzę przeciwwskazań.
For all the shooting he does, I've never once,
Nie widziałam, żeby zrobił coś miłego, na przykład zwizytował sierociniec.
like, visit an orphanage.
You're absolutely right.
Ma pani absolutną rację.
Or help the cat out of the tree, or going door to door collecting for the Red Cross, or maybe go to some marshmallows with some Cub Scouts.
Powinien zdejmować koty z drzew, chodzić od drzwi do drzwi, zbierając datki na Czerwony Krzyż, a może nawet wyjechać na biwak z jakimiś zuchami.
Why, Mister Johnson, that is wonderful.
Ależ panie Johnson, to absolutnie wspaniałe.
Thank you so much.
Bardzo panu dziękuję.
It's no good.
To nie działa, nie przyjmuje programu.
He's resisting.
Opiera się, jest zbyt dużo danych.
Because there's too much data.
No, it's him.
Nie, to on.
Leave him to me,
To nie działa.
It's not going to work!
You're wasting valuable time.
Marnujesz cenny czas.
Don't resist it.
Przestań się przeciwstawiać. Pozwólcie mi wstać. Muszę iść.
Go where?
A dokąd?
Hmm? Do what?
Co chcesz zrobić?
Go dancing, fall in love?
Pójść na tańce?
What is it you think you are?
Zakochać się? Za kogo ty się masz?
Alex Murphy.
Jestem Alex Murphy.
That's a delusion.
To tylko złudzenie, spięcie w twoich systemach.
It's a glitch in your system. Alex Murphy is dead.
Alex Murphy nie żyje. Jeśli ci się zdejmie metal i plastik, to zostanie tylko z ciebie kilka cząstek.
You take away the plastic and metal and wire, and you just a couple of junk and a car and a table. You're not even a corpse.
Nie zebrałoby się nawet na ciało.
What are you?
Kim jesteś?
Respond.
Odpowiadaj.
I am Officer Alex Murphy, Detroit Police Department.
Funkcjonariusz Alex Murphy. Policjant miasta Detroit.
That won't do.
To nie wystarcza.
What are you?
Kim jesteś?
RoboCop.
Robocop.
Crime Prevention Unit.
Jednostka zapobiegająca przestępczości, należąca do O C P.
O C.
Better.
Tak, już lepiej.
Much better.
O wiele lepiej.